Sytuacja na granicy polsko-białoruskiej to jest zorganizowana akcja dywersyjna ze strony Moskwy i Mińska, wymierzona prosto w bezpieczeństwo Polski i Europy.
Odpowiedź na te moje pytanie jest jednoznaczna. Nie mamy takiej obrony, o której mówili ówcześni politycy.
Generał Różański zdecydował się zabrać głos na temat realiów w naszym wojsku i powiedział parę ciekawych rzeczy na temat naszego uzbrojenia, które na pewno nie spodobają się obecnemu szefowi rządu Donaldowi Tuskowi. Jesteście na kanale A to Ciekawe i w dzisiejszym odcinku omówimy sobie ostatnie doniesienia w związku z sytuacją na granicy polsko-białoruskiej oraz wypowiedzi generała Różańskiego na temat kondycji naszego wojska. Zostawcie łapkę w górę oraz suba i bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Zacznijmy od samej wypowiedzi generała Różańskiego, która w sposób bezlitosny odnosi się do radosnej twórczości premiera Donalda Tuska. Wszystkie te szumne zapewnienia o tym, że Polska jest rzekomo bezpieczna, mimo całej tej skrajnie napiętej sytuacji geopolitycznej, w rzeczywistości nie mają absolutnie żadnego pokrycia. Rzeczpospolita cytuje generała, który o pańskim spotkaniu z Karolem Nawrockim mówi wprost: nie chcę powiedzieć, że jestem człowiekiem słabej wiary, ale myślę, że przełomu nie będzie. To jest uderzenie prosto w twarz, z którego można wywnioskować tylko jedno. Generał zarzuca Tuskowi po prostu zbyt słabe kompetencje, jeśli chodzi o twarde negocjacje. Jeśli na takim poziomie lider państwa nie potrafi zapewnić elementarnego bezpieczeństwa swoim obywatelom, to mamy do czynienia z sytuacją krytyczną. Różański sformułował też niezwykle celną myśl dotyczącą tego, jak wygląda podział władzy w tym bałaganie. Prezydent jest najwyższym zwierzchnikiem sił zbrojnych, ale w czasie pokoju to zwierzchnictwo realizuje przecież poprzez ministra obrony narodowej, a ten minister, Władysław Kosiniak-Kamysz, znajduje się bezpośrednio pod ręką Tuska. I co z tego wynika? Ano to, że oni jako tandem kompletnie nie potrafią sobie poradzić z zarządzaniem armią i bezpieczeństwem, co staje się coraz bardziej widoczne dla każdego postronnego obserwatora. Trzeba też jasno powiedzieć, że ten generał informował nas o tragicznej sytuacji już znacznie wcześniej. Przecież 4 miesiące temu, przy okazji innego incydentu, również zabierał głos w sprawie naszego bezpieczeństwa i już wtedy bił na alarm.
Te 5 przypadków, bo chyba musimy o tym mówić, czyli to zdarzenie w Przewodowie, ta rakieta, która spadła koło Bydgoszczy, naruszenie przestrzeni powietrznej przez śmigłowce białoruskie i ten taki niezidentyfikowany obiekt, który niegdyś wleciał w nasze terytorium i je opuścił. No i teraz to zdarzenie ostatnie potwierdzają, że odpowiedź na te moje pytanie jest jednoznaczna. Nie mamy takiej obrony, o której mówili ówcześni politycy. I myślę, że jest czas najwyższy, żeby zacząć poszukiwać rozwiązań systemowych. Bo jeżeli pan pozwoli, panie redaktorze, jeżeli dzisiaj mamy zapisy takie, które mówią, kto odpowiada za granicę tą lądową, Straż Graniczna, za granicę powietrzną, siły zbrojne, a konkretnie dowódca operacyjny i przydzielone mu siły i środki, Czy te rozwiązania są adekwatne do zagrożeń, które dzisiaj istnieją, czy nie?
To nie są nowe fakty. On już wtedy dawał do zrozumienia, że rząd zwyczajnie nie radzi sobie z zapewnieniem Polakom spokoju. Słusznie zwracał uwagę, że zamiast doraźnych działań pod publiczkę, powinniśmy natychmiast zacząć wdrażać rozwiązania systemowe, których obecnie całkowicie brakuje. Już nawet nie wspominając o tym, że prawdziwi sprawcy tragedii w Przewodowie byli ukrywani przed opinią publiczną, co tylko pokazuje skalę mataczenia w tym systemie. Zamiast skupiać się na rzeczach istotnych, ten rząd marnuje energię na medialne przepychanki z Pałacem Prezydenckim, które nikomu nie służą. To zaniedbanie ciągnie się za nami latami, a obecna ekipa zamiast to naprawiać, woli polityczne gierki. To, co działo się jeszcze niedawno podczas kampanii, to jest po prostu skandal. Kandydaci sami poruszali temat wyposażenia naszych żołnierzy i te opisy były wręcz przerażające. Doszło do tego, że polscy żołnierze musieli z własnej kieszeni kupować sobie obuwie, skarpetki czy mundury. Przecież to są podstawowe rzeczy, które w każdym normalnym, cywilizowanym wojsku stanowią absolutny fundament. Bez tego nie da się stworzyć żołnierzowi godnych warunków do tego, aby mógł się szkolić i być gotowym do boju. A wojsko musi być silne, bo sami doskonale widzicie, co wyrabia się na naszych granicach.
سريع، اجا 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 سريع.
Jeszcze w połowie grudnia zeszłego roku służby informowały o wykryciu ogromnego tunelu pod naszą zaporą. To jest jasny dowód na to, że ataki ze strony Białorusi i nasyłanych przez nich imigrantów nie ustają ani na chwilę. Państwo musi być w ciągłej gotowości, bo jeśli na granicy dochodzi do takich scen, to żołnierz nie może bić się z myślami, czy wyjdzie dziś na służbę w dziurawych trampkach, czy może w końcu dostanie porządne trapery. To, co dzieje się na granicy polsko-białoruskiej, idealnie pokazuje też gigantyczną hipokryzję Donalda Tuska. Jak nie był u władzy i opłacało mu się uderzać w gusta lewicowych oszołomów, to Straż Graniczna była tą złą, a imigranci byli biednymi ludźmi szukającymi swojego miejsca na ziemi.
Nie będziemy wspierali ich w takich, no delikatnie powiem, dwuznacznych przedsięwzięciach i pomysłach. Sytuacja na polsko-białoruskiej granicy to nie jest sytuacja biednych migrantów, którzy są przez polską stronę źle traktowani.
To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi.
Sytuacja na granicy polsko-białoruskiej to jest zorganizowana akcja dywersyjna ze strony Moskwy i Mińska, wymierzona prosto w bezpieczeństwo Polski i Europy.
Wypowiadanie znowu tych słów, które są właściwie kompromitujące, że Polska obroni się Tak jakby ci ludzie nam wojnę wypowiedzieli.
I więcej już nie będę tego komentował.
Panie premierze, ale w zeszłym tygodniu.
Skończyłem ten temat. Proszę pana, skończyłem ten temat. Wydaje mi się, że wyczerpująco.
Jednak gdy tylko Tusk dorwał się do władzy, blask lewicowych fleszy nagle zniknął, a temat uznano za rozwiązany. A guzik prawda, bo tam dalej stacjonują nasi żołnierze, którzy każdego dnia muszą ryzykować życie dla naszego bezpieczeństwa. Niestety, tak właśnie wygląda polityka w Polsce. Gdy tylko zgraja w garniturach dorwie się do koryta, tematy, które były tak ważne przed wyborami, nagle przestają istnieć. Można je ignorować i wciskać wyborcom, że teraz najważniejsza jest walka z plastikowymi butelkami albo latanie po wywiadach i opowiadanie, jaka to opozycja jest najgorsza. Mają szansę realnie zadziałać, skoro są już przy władzy, ale oni wolą żyć w wiecznej kampanii wyborczej, która dla nich nigdy się nie kończy. Te wszystkie uszczypliwości, aferki i sztucznie wywoływane skandale to po prostu ordynarna przykrywka dla publiczności. To wszystko ma zataić to całe szambo, które dzieje się nad naszymi głowami, podczas gdy realne bezpieczeństwo państwa leży i kwiczy. A wy co uważacie o tych dwóch sytuacjach? Czy według was szef rządu nie panuje nad naszym bezpieczeństwem przez swoich niekompetentnych ministrów? No i powiedzcie, co uważacie o ciągle napiętej sytuacji na granicy polsko-białoruskiej w związku z imigrantami. Ja tymczasem będę kończyć. Byliście na kanale A to Ciekawe? Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz suba. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!